Cześć, z tej strony Kacper i dziś zaczynamy drogę do Golda 3. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie trzy gierki. Obecna ranga Gold 1. Wytłumaczę wam zasady drogi do Golda 3. Gramy na dwójkach z randomami. To też w sumie odcinek, gdzie zaczynamy grać rankedy. Na początku chcę wspomnieć, że wy też możecie zagrać ze mną w drodze do Golda 3, ale Kacper, jak zagrać? Musicie wbić na Discorda, link w opisie. Lecz nie zapomnijcie o zostawieniu lajka, suba i dla mojego wsparcia w drodze zostaw komentarz projekt Gold 3. Już bez gadania zacznijmy pierwszą rundę. Witam was w pierwszym meczyku. I zaczynamy właśnie meczyk kick-offem. A kick-off zaczynam ja. I dobra, jesteśmy na ich stronie. Teraz tak, trochę wybijemy to źle piłkę. Ale tak to poszło. O, tak, no. To są tak, randomy. No, niestety widać. Co jest? To było dziwne uczucie. Nie no, to nie wejdzie. Żeby to weszło, to byłoby musiało być cud. O właśnie. U nich oni mają cud, a nie my. To są właśnie te minusy grania z randomami, bo nie wiem, co ty zrobił przed zdobyciem ich bramki. Dobra, mamy 1-1. Wyrównaliśmy wynik. Aha, ten typek ma jeszcze tego breakouta X. On ma jeszcze karnet. Myślę, to jest jakiś 10-letni gracz. Ma 10 lat. I kupuje karnety. Znaczy, nie mówię to tak wprost, że 10-latki tylko kupują karnety, ale no wziął breakouta i typek zaczyna swoją przygodę może z rangami, nie wiem. Tak jak my. Zaczęliśmy z goldem, a teraz jest srebro. Właśnie widzowie, jakie srebro? Poza tym odcinkiem zagrałem sobie jedną gierkę, taką rozgrzewkę można powiedzieć. No i spadłem, więc przepraszam. Ale mamy gola kolejnego, chyba? Nie mamy. Aha, to jest bramka. Dobra. Tutaj ja muszę przeprosić za to mój błąd, bo ja nie wiedziałem, że to jest bramka. O, to ma zapewne hitbox jak Dominus, ten Breakout X. A nie wiem. No i dobra, mamy 3-3. I zaczęły się lagi.
Chłop tak jechał powoli. Widać, że to jest jakiś typek, który... Nie chcę tak go obrażać, ale... Widać, że zaczął dopiero grać w rangi. A w sumie i tak na pewno napiszecie, że obrażam ludzi. O, to było ładne. Na przykład. Z jego strony było ładne. No ale co my, jak my tracimy bramkę, bo w sumie to był mój błąd teraz. No ten się poci już. Mam nadzieję, że może jeszcze to wygramy, ale... Nice! Ładnie, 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 good nice. Może to jeszcze wygramy. Jak teraz oni nie pojadą po kick-off, to mogę strzelić ładną bramkę. Ale jest inaczej. Jest tak to pod kąt teraz. Właśnie! Mamy gola! Wygraliśmy to! Pierwsze spotkanie wygraliśmy. Oni się już poddali. Co za... Koniec meczu, nie, widzowie? Dobra, gramy dalej. Widzimy się w drugim meczu. Dobra, witam was w drugiej gierce z trzech. Czyli w przedostatniej w sumie można powiedzieć i mamy kolejną grę o... W sumie można już powiedzieć, że o Golda może być to gra. Chyba nie. Ale nie trafiam w piłkę. No, ładnie, ładnie. Mamy pierwszy gol. I typek miał w poprzednim sezonie wygrał turniej platynę. Więc może to jest platynka jeszcze. Kurde. Było blisko. Typ coś tam próbuje dryblować. Nasz typek go bumpnął. Nie no, jakby to był gol, to naprawdę. Kurde, no. Mógł ten typek tam zostać, no. Ja też mogłem w sumie też trochę tam daszować do niego. Zrobimy sobie tak, ale... Tutaj typki, o. Dobra, mamy chociaż gola kolejnego z mojej nawet strony teraz. Weźmy sobie pady trochę i... Mógł to tak leciutko podbić, mógł to.
Mamy. Mój drugi gol. Aha, i Toxic sobie. Typek z przeciwnej... O, i opuścił grę. No to będzie chyba poddanie się. No i mamy... Mam hat-tricka, nie? Czyli zrobiliśmy hat-tricka i raczej typek się już podda, więc... Ajajaj, jakbym to trafił tylko. I wygraliśmy, dobra. Druga gierka wygrana. I mamy MVP. Więc widzimy się w ostatniej gierce w tym dzisiejszym odcinku. Na razie poszło dobrze. I witam was w ostatniej gierce trzeciej. My sobie tu pojedziemy teraz. Mamy pierwszą bramkę. To bardzo szybko. I mamy drugą bramkę. I to bardzo szybko. Co za mecz to jest, nie? I to chyba nawet wyszedł pinch taki trochę. Więc mamy takie szczęście w tym meczu. Oby to szczęście nam się nie zwróciło, że będą oni mieli za chwilę gola. I mamy trzecią bramkę. Oj, ten mecz chyba za długo nie potrwa. Więc mogę chyba się powoli... Albo dobra, nie, lepiej nie mówmy przed tym, co może się stać, bo mogę za chwilę zrobić jakiś chory comeback, oni. Wyfollowował typka. Dobra, mamy setę. Lecę, ale za późno. Ajajaj. Dobra, dobra, dobra. Musimy się skupić, żeby nie stracić wyniku. Już minęło pół meczu. Mamy dalej. Fake. Dobra, dobra, dobra. Na razie ich pierwszy gol. Więc mamy ich na ich połowie to. Oby to on tak... Dobra. Weźmiemy im tą setę. Ale... Ja pierdzielę, no. Właśnie, mogę tego nie mówić, no. Wypluję to słowo teraz tego. Po. Nie wiem, co ja zrobiłem właśnie. Mogłem nie mówić tych słów. Nie no. Fajnie, typek, ale... Coś ty zrobił teraz. Ale nie trafiam, co ja robię? Ja się muszę nauczyć trafiać tą piłkę. Bo ten typ, nie wiem, ten typ jak umie dribbling, to przegramy to.
Co ja powiedziałem? Mogłem tego nie mówić, że oni zrobią comeback. Dobra. To już naprawdę, to była wina mojego typka, że on nie stał na bramce nawet. No dobra, patrzcie, chociaż dwa mecze będą przegrane, ale chociaż jeden będzie wygrany, tak? No, dwa mecze będą wygrane, jeden będzie przegrany. Dobra. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i subskrypcji. Mamy w tym odcinku Srebro 3 Dywizja 2. Może na dzisiejszym live'ie wbijemy lepszą rangę, a nagrywam to 18 lipca w piątek, więc dziękuję za oglądanie i widzimy się na kolejnym odcinku.